Hej, cześć, siemanko ludziska, z tej strony Anonim Plus. No i dzisiaj gramy special w Among Us. Jest ze mną Oliwia, przywitaj się.
Dzień dobry.
No i jakby gramy, tak. No to co, my się wyciszamy, no i dawać. Dobra, słuchajcie, robimy questa. Mam mało jakby tych tasków, albo dwa długie. Czy, no. Jeden krótki. Yy, dobra. Wchodzimy do elektryka. Oj, Oliwka, widziałem to! Oli...
Nie jestem impostorem, bo ja chciałam wejść do elektrowni, żeby zrobić taska i...
Oliwka, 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 Oliwka.
Ale ja serio mówię, ja nie jestem impostorem.
Of all day. Y, jak się nazywa brązowy?
Eee...
No nie, no. No nie.
O!
<laughs> Jak się nazywał brązowy? Dummac. Dummac. Kurde, teraz cię... Ale was impostor. No, o, no, dobra, wyciszamy się. Sami widzieliście. Oliwka jest impostorem. Tam było brązowe ciało. No nie. I tego. On, on, nie. Tam jest brązowe ciało. <laughs> Tu, było, tu, tu, tu było brązowe ciało. Wie, widzieliście, no na odcinku. O, shit, dobra. Nie, nie. Dobra. Dobra, tak. <gasps> Ojoj. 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 Ojoj, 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 ojoj.
Dobra, no to Lucky Juice już nie żyje. Proszę. Pchysie. Nie. <laughs> No to żeśmy zagrali.
No mówię, że nie byłam impostorem, to co?
Bo stałeś przy ciele brązowego. Dobra, ktoś mnie przynajmniej zreportował tego, yy, zraportował ciało. Dobra, na kogo? A wiesz, kto jest, nie?
No.
Zielony. Ty kłamczuchu. Jest! Dobrze! Wywalony, wywalony impostor, dobra. Eee, S win. Yeah, victory. Dobra, play again. No i co? Go!
Chwila.
E, słuchajcie, to jest taki luźny odcinek taki, ale na special, bo dzięki wam bardzo serdecznie za pięć subów. Pierwsza taka, jakby to powiedzieć, część pełnej liczby. Połowa, lecimy do dziesięciu. Tak jest. Dziesiąteczka, a później pięćdziesiąt i dalej. Jedziemy. Wbijajcie oczywiście na Discorda. Link będziecie mieli w opisie. No i co? Będziemy... No musi ktoś dołączyć. No. Więc słuchajcie. Jeśli chcecie zagrać, dołączajcie.
Sorry, bo mi wołała. Się cieszyłam bardzo.
Dobra. Yy, słuchajcie ludzie. Jak chcecie zagrać, no to wbijajcie na Discorda, link będziecie mieli oczywiście w opisie. Yy, jestem grafikiem, więc piszcie do mnie na maila, też maila będziecie mieli w opisie. Robię miniaturki, intra i tak dalej. Znaczy yy, nie, nie wkładam muzyki między odcinki, ale robię po prostu takie intra i yy, wiecie co. I miniaturki. No. Jeśli chcecie w inne gierki niż Among Us zagrać, no to oczywiście piszcie w komentarzach wniki albo gry, w które chcecie zagrać. Oczywiście na telefonie. Yy, albo no, w sumie nie ma sensu w ogóle chyba Minecraft, jeżeli to nie widzicie. Bo nie wiem, jakby to zrobić. Chociaż w sumie jakbym nagrał, no bo twarzy jeszcze na razie nie będę pokazywał. Więc dobra, trochę się rozgadałem, nie Oliwka?
No.
<laughs> Dobra, nigdy taki nie byłem, ale jak zostałem youtuberem, to normalnie się rozgadałem. Dobra, za chwilę będziemy zaczynać, więc... Yy, chociaż nie, poczekałem, żeby był trochę dłuższy filmik, nie? Więc tak, siedem osób, osiem... Ty, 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 ty. Oczywiście jak będzie nas dużo na Discordzie, no to stworzymy ekipę i będziemy mogli razem, nie będzie jakichś nieznanych typów. Typu, a nieważne. Więc dołączajcie na Discorda.
Wiesz, co mama znalazła?
Dzięki. E, czekajcie. No.
Lody ekipy X X L. X L.
No ja, no ja też mam. E, jadłem, no. Ale nie polecam. Znaczy smaku są dobre, ale ekipy nie polecam. Sorki, ale ich nie oglądam. I fanatyków tych. Nie, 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 nie rozumiem, w czym jest taki, taka satysfakcja. Dobra, yy, wyciszamy się. Ogólnie, no to piszcie, w jakie gierki chcecie, oczywiście na telefonie. Yy, zrobimy na dziesięć subów Q and A. Co myślicie na ten temat? Oczywiście, jak będzie nas dużo, nie? Piszcie w komentarzach wtedy na filmik. Yy, zrobię specjalny filmik pytania na Q and A. Oho, widzę, widzę jakiegoś... Widzę. Widzę. Niebieski. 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 Niebieski mi się wydaje, bo on tam robił fake taska, tak za szybko tam zrobił. Fake taska on chyba robił, tak mi się wydaje. Yy, za chwilę tylko sobie zrobię oczywiście. Security. Co? <gasps> Report! E, różowego w security. E, mi się wydaje, że to jest niebieski. Jak się nazywa ten nieb-, jak się nazywa ten niebieski?
Ja wiem, kto to jest.
Bo on robił fake taska. E, Ksechlot. E, security. E, security, gdzie jest?
Ja wiem, kto to jest, bo akurat ja byłam różowym.
More. E, security. Ej, on ciebie podejrzewa. No nie! Y, szybko, Q. Y, jak on się nazywał? Nie, to jest najgorszy system czatowania w Among Us, jaki mógł być, nie? Trzeba szukać, gdzie co jest.
Dobra. Mm, robimy tamto. Sell hot. Yy, ja cię za chwilę z... Zreport, znaczy nie zreportuję w tym sensie. Ale tu, że ja miałem w ogóle. Dobra. Dobra. Yy, idziemy teraz z Bachow tego. Emergency meeting. X I P. Yy, zobaczmy, co robi niebieski. Dobra, nieważne. Mi się wydawało, że ktoś wyskakiwał i szybko wskoczył, ale okej. Mi się wydawało, że jest gdzieś niebieski, ale nie ma go? Dobra, idę sobie do security. Nie ma? Seriously? Dobra. U.
To nie było planowane.
Ja się jakby co nie mogę odzywać, bo jestem duchem, nie? No nie, ludzie. Ludzie. O nie! Fu, cafeteria. No oczywiste. No Buldung. To nie Buldung. Chyba. Czy... Ej, ja już nie wiem, ale nie, chyba ten Ksajpi. No, Ksajpi był. Aj. Kurde. Ksajpi był. Ej, to ciebie nie ma?
Nie ma mnie.
Aha, to chyba w sumie mogę powiedzieć, bo i tak e, już nie żyjemy, więc no to raczej czerwony był, bo mia, ja byłem w security, patrzyłem sobie na kamach. No i Ksajpi jak tu... Nie wiem, co on robi. Najgorszy impostor, jaki może być. Idzie, robi mega fake taski, nie umie tego zrobić, o. O, i... Nie, już myślałem, że przez wenty. Dobra, nie, najgorszy impostor wszechczasów. On nawet nie wie, że tu nie ma wentów. <laughs> Jak to? Ej, a ty masz wszystkie taski? Oliwka?
Do Wenta wskoczy.
No, no wiadomo, no tutaj. Panie. A oni tu czekają, aż ktoś zabije. Dobra. Zobaczmy, co zrobi Ksajpi. X P. O, przepraszam, przez cały czas, przez całe życie się myliłem. X P. O. Czy J. Nie, nie wiem, jak to wymawiać. Nie wiem, jak to wymawiać w ogóle.
Gdzie on jest?
Y, jest w security przy kamach. Znaczy jest w pokoju z kamerkami, nie? Dobra, sabotaż zrobił, jeszcze stoi, nie? Najgorszy impostor wszechczasów. Zresztą to wiadomo, że... No my nie możemy. Najgorszy impostor. On ucieka na własny, na kogoś oczach, nie? U, no i... Dobra, Morlix, y, powiedz, że to e, A X P. Ja będę typa nazwał A X P, bo nawet nie wiem jak to. Where is Morlix? Y, no, skoro, mnie, skoro zgłosił y, Rekruxa, no to chyba był przy tym miejscu, ale A X P no to raczej zabił, bo on uciekał, nie? Y, dobra, y, ludzie, no widzę, że to, to trochę za długo będzie trwało, więc y, ja to na razie wytnę.
Ja pierniczę.
Y, no, chodź. Lecimy w kosmos. Lecimy w kosmos. <laughs> Jesteśmy w kosmosie. Dobra, wytnę.
Jakoś to zrobić.
E, No, słuchajcie, sorki y, wielkie, ale zamiast wznowić filmik, y, s- skończyłem. Więc sorki wielkie, naprawdę. Ale będziemy kończyć raczej. E, Ja to jakoś y, skleję ze sobą y, i tego. Więc trzymajcie się. No i cześć, pa pa, see you later. Pożegnaj się, Oliwka.
Bajo.
Pa.